Samorządy w całej Polsce stoją przed trudnymi decyzjami związanymi z działalnością szkół. Niż demograficzny, a co za tym idzie coraz mniejsza liczba pierwszoklasistów powoduje zamykanie placówek i redukcję nauczycielskich etatów. Jednak nie wszędzie jest tak źle, bo m.in. w Pruszczu Gdańskim problemu nie ma.
Na wstępie chciałbym wszystkich uspokoić, Pruszcz Gdański nie przewiduje żadnych likwidacji swoich placówek oświatowych. Prowadzimy politykę tak, aby wszystkie szkoły, które są na terenie miasta, funkcjonowały i z każdym rokiem, żeby funkcjonowały coraz lepiej.
W czasie kryzysu samorządowcy z Pruszcza działają praktycznie odwrotnie do ogólnopolskich tendencji, wzbraniając się przed szukaniem oszczędności w szkołach. Co więcej, to właśnie oświata w Pruszczu jest głównym beneficjentem zaoszczędzonych środków.
Jeżeli chodzi o tą kwestię, to tutaj burmistrzowie raczej nie szukają wielkich oszczędności. Może przykład dam taki, że w tym roku szkolnym 2011-12 dodatkowe otworzyliśmy oddziały dla dzieci pięciolatków, które do nas trafiły do klas zerówkowych. Oprócz tego dołożyliśmy po etacie w poszczególnych szkołach, tam gdzie są szkoły podstawowe, dla pań pracujących w świetlicy, tak żeby rodzice, którzy zostawiają u nas dzieci w zerówkach na te minimum 5 godzin, które jest obowiązkowe, również mogły dzieci zostawić w świetlicy i nie martwić się.
Co więcej, prawie 415 tysięcy złotych będzie kosztował nowy projekt, który ma wyrównać poziom uczniów początkowych klas szkoły podstawowej.
Tak, jest to projekt pod nazwą Indywidualizacja procesu nauczania i wychowania uczniów klas 1-3 w gminie miejskiej Pruszcz Gdański. Projekt ten realizowany jest dla uczniów klas 1-3 trzech pruszczańskich szkół, czyli Szkoły Podstawowej nr 3, Zespołu Szkół nr 2 i Zespołu Szkół nr 4 w Pruszczu Gdańskim. W ramach tego projektu zostanie przeprowadzony cykl zajęć dla dzieci zarówno z dysfunkcjami, jak również dzieci szczególnie uzdolnionych.